I dzień dobry, dzień dobry w sobotę trzydziestego sierpnia. To, co tu widzicie, to dwa autka Agnieszki. Obydwa należą do niej. Ten jest stary, ten jest nowy, chociaż starszy od tego <laughs> pierwszego o rok, ale lepszy. No, tego musi Agnieszka sprzedać. Także jakby ktoś był chętny, no to to jest do sprzedania. No a tym na razie będziemy jeździć. Patryczek już w środku. Jak widać, typowa irlandzka pogoda, więc jedziemy na kuleczki. No i my teraz właśnie jedziemy na Grand Majer. Na te kuleczki sobie. Tak? <laughs> Patryk się nie może doczekać, oczywiście w gumiakach i tak dalej. No, przygotowany. I my właśnie jedziemy tutaj na te kuleczki. No już jesteśmy w środku, tak to mniej więcej wygląda. Olbrzymi plac zabaw. Tutaj zamówiłem dla Patryczka rybkę z frytkami. Chyba im się ketchup skończył w saszetkach, bo dali mi całą butelkę. A obok pani widzę, że ma w saszetkach, więc <laughs> taka sytuacja.
Please go back to the party area. That's everybody at Oliver and Dara's party back to the party area for cake.
No. Głośno tu jak na lotnisku. No Patryś wreszcie znalazł chwilę czasu, żeby przyjść po fryteczkę. Widzę, cały mokry tak biega. No i już leci dalej.
Takie dla dziedziusiów malutkich. Patryś umęczony, o proszę, tula się.
My właśnie <laughs> wyjechaliśmy od tych, z tych no, kuleczek, tak? Przyjechaliśmy do Aldika. No Patryś nie ma siły. Proszę, to jest ponad dwie godziny gonienia. Non stop, no. Jedziemy też butelki oddać.
Trzymaj.
No i proszę. Patrysia ulubiona czynność, wrzucanie butelek.
Przodem, przodem, o tak.
No. Porobili te maszyny i proszę, teraz się ładnie oddaje buteleczki, nie?
No, trzymaj.
O, uszkodzona puszka jakaś jest.
Nie uszkodzona. Czasami jest tak, że wraca.
No coś nie ten. Nie przyjmuję z tego, a to z Aldika wzięte.
O, trzeba mocniej ten. Tam dalej trzeba dać, wiesz?
To ile to za jedną puszkę płacą?
To zależy jaka, ta piętnaście centów.
Tu widzę piętnaście centów, tak?
No, a za butelki inne. No bo leci na dół tam smutno.
piętnaście centów, czyli ile to będzie? sześćdziesiąt groszy, tak?
No.
Za ten.
Trzeba czasami.
No.
Za niektóre trzydzieści płacą.
No, za niektóre więcej, mówi Agnieszka.
No za niektóre. No, rzucaj, rzucaj szybko. O. Poczekaj. No rzucaj, rzucaj.
Te większe butelki to po dwadzieścia pięć centów, czyli po złotówce jakby. Za te.
No, dawaj, dawaj, nie mam już dużych.
No, także dwa worki były, widzicie tam, o coś nie tak.
A, bo czasami nie chce się.
Tam już cztery euro nabite, a będzie jeszcze więcej. No i puszki wrzucone, butelki pięć euro, pięć trzydzieści pięć. Także coś za to będzie, tak?
No, patrz.
Ja tak sobie myślę, że jedzenie mięsa jest bardzo tanie w porównaniu do jedzenia warzyw i owoców. O tu proszę kurczaki. Taki kurczak za niecałe cztery euro, tak? Ten jakiś lepszy za cztery pięćdziesiąt.
No to już masz w panierce za dwa dziewięćdziesiąt, a ja się męczę i robię sama.
No, to już gotowe do za trzy euro do smażenia.
To są też gotowe.
Także można, można. Ale nie trzeba, nie? No, takie mini pizza. Czyli tak na raz po pięćdziesiąt centów, po czterdzieści dziewięć, po dwa złote. Taka pizza. A to jest coś, czego nie ma w takich chyba naszych większych sklepach, takich popularnych, o, owcze nogi, jagnięce, tak? Tu jest masło Kerrygold, znane też w Polsce. Tylko w Polsce to macie pochodzące z Niemiec. No tam e, różne są teorie spiskowe, nie będę wnikał. Tutaj macie znak weterynaryjny I E. W Polsce tam macie chyba D E, Deutschland. Taka sytuacja.
Tak? I kokardka.
Tutaj patrzcie, jaki cyrk, o proszę. Książeczka do nauki wiązania butów.
Proszę, teraz Patryś wiąże.
Dacie wiarę?
<laughs>
<laughs> Patryś na razie preferuje o takie wsuwane, no ale...
Widzisz, jak się po kolei masz instrukcję.
Proszę, jak wiązać buty?
Tu się, tu.
Nie w tą stronę chyba.
Widzisz? Instrukcja.
No, czego to nie wymyślą.
Proszę, jak zakładać, jak wiązać.
No już wyjeżdżamy tutaj. Widzę, że ekspresy do kawy to standard się zrobił tutaj. Po ile? Po dwa euro kawę sobie tu można zrobić. No, to zaczęło padać, ale królewicz sobie tutaj siedzi.
Ale kupię sobie samochód za dwa euro z tych butelek.
Chipsy zajada. Tak, jak na Titaniku normalnie.
No.
Tutaj Agnieszka się krząta w kuchni. Co ty robisz, Agnieszko?
Sałatkę jarzynową.
W tym swoim komputerze?
No, że nie chce się kroić.
<laughs>
To pokroi, nie?
Mhm.
O, jest elegancko pokrojone.
A tutaj właśnie Agnieszka chleb upiekła. Będziemy jeść zaraz.